Witam. Nazywam się Adam Becker. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, do odwiedzania mnie na stronie internetowej www.adambecker.pl, gdzie znajdziecie wszelkie kanały dostępowe do kontaktu ze mną. Moi drodzy, ktoś powiedział dawno temu, że nie da się wejść dwa razy do tej samej rzeki, a większość ludzi twierdzi, że na pewno nie powinno się nawet tego próbować. Otóż mam zamiar to właśnie zrobić, w zasadzie już to zrobiłem, ale mam także zamiar wykazać, że nie jest to prawdą. Jeżeli wchodzimy w te same buty, z których wyskoczyliśmy kiedyś, ale mamy ze sobą pewien bagaż pozytywnych doświadczeń, czasami także negatywnych, ale pozytywnych dlatego, że one pomagają nam unikać błędów, które popełniliśmy w przeszłości, to wejście w te buty ma sens, ponieważ może się okazać, że kierowani nowymi doświadczeniami zduplikujemy te pozytywne rzeczy, które kiedyś robiliśmy, a unikniemy raf, na które wpadliśmy wcześniej. Wracając do rzeczy. Moi drodzy, w 1992 roku po powrocie z Anglii zetknąłem się, dość przypadkowo zresztą, z urządzeniem Rainbow SE i firmą Rexer. Byłem uczestnikiem prezentacji takiego urządzenia, które było i jest do dzisiaj dystrybuowane w sprzedaży bezpośredniej. Zachwyciłem się nimi i postanowiłem spróbować swoich sił właśnie w jego dystrybucji. Nie bardzo wiedziałem, co ze sobą zrobić. Ja mówię, a może akurat to. I muszę powiedzieć, że odniosłem naprawdę bardzo duży, wręcz spektakularny sukces. Nic tego nie zapowiadało, bo kiedy na pierwszym szkoleniu usłyszałem Rainbow zmienia twoje życie, powiedziałem sobie, no znowuż trafiłem na jakichś oszołomów. Powiedziałem znowuż dlaczego? Dlatego, że chyba 2 miesiące wcześniej byłem na prezentacji takiej grupowej systemu Amway, firmy Amway amerykańskiej też, i wyszedłem stamtąd głęboko zniesmaczony próbami prania mojego dość odpornego na takie próby mózgu. Próby były nieudane, ale zniesmaczyły mnie i lekko odstręczyły od tego rodzaju działalności. Tutaj powiedziałem, że jest troszkę inaczej, bo to nie jest tego typu system. Mówię, no cóż, niczym nie ryzykuję. Urządzenie jest absolutnie fantastyczne, broni się samo, więc może i ja dam radę. Okazało się, że dałem radę i to tak naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Kiedy usłyszałem na tym szkoleniu, że Rainbow zmienia twoje życie, czy zmienia wasze życie, mówię, no jednak chyba oszołomy kolejne. Okazało się, że zmieniło moje życie totalnie, całkowicie. Zmieniło moje życie prywatne, zmieniło moje życie zawodowe.
Odniosłem w tym biznesie naprawdę duży sukces, wręcz spektakularny, jak już wcześniej wspomniałem. Bardziej w dziedzinie marketingu i szkolenia, duplikowania biznesu niż jako sprzedawca. Sprzedawcą byłem dobrym, ale nie wybitnym. Natomiast uważam, i to nie są tylko moje słowa, że szkoleniowcem i marketing dyrektorem byłem wybitnym. Zwłaszcza na tamtym trudnym rynku, który tak naprawdę dopiero raczkował. Odszedłem z biznesu po kilku latach, no to było pewnie 7 czy 8 lat, z powodów osobistych. Nie z powodów biznesowych, bo firmę zawsze lubiłem, zawdzięczałem jej bardzo wiele, nie jestem niewdzięcznikiem życiowym. Natomiast w pewnym momencie doszło do takiej sytuacji, że nie byłem w stanie współpracować z ludźmi, z którymi musiałem współpracować, zostając dalej, i obraziłem się na to, trzasnąłem drzwiami i powiedziałem: wypada. To była oczywiście głupia decyzja, ponieważ w biznesie nie powinno się kierować emocjami. Ja jednak pokierowałem się i to źle jakby zarzutowało na reszcie mojego biznesowego życia. Ponieważ wiecie, że od paru lat też jestem na jakimś, byłem, można powiedzieć, na jakimś rozdrożu. Nie do końca wiedziałem, co ze sobą zrobić. Przeszedłem przez różne koleje, dość burzliwe, zarówno życia biznesowego, jak i prywatnego. Postanowiłem kilka miesięcy temu uruchomić kanał YouTube i wideo blog, czyli vlog. Okazuje się jednak, że żeby to robić, żeby realizować to, co chcę, czyli mój bardzo ambitny plan białoczerwona.pl, który jest w powijakach, to muszę jednak dysponować pewnymi środkami. Zapraszam do zrzutki na kanale zrzutka.pl, na projekt białoczerwona.pl. Na moim kanale na pewno znajdziecie odnośniki do tego. Niemniej jednak mówię, ok, ludzie mogą się zrzucać, ale ja też muszę wnieść poważny wkład. I zacząłem się zastanawiać, co mam tak naprawdę robić biznesowo, żeby uniknąć błędów, które popełniłem w przeszłości i żeby zmaksymalizować szanse na mój sukces. I zacząłem jakby rozpamiętywać swoje życie biznesowe. W sposób nieunikniony musiałem dojść do wniosku, że jedynym biznesem, który naprawdę przynosił mi bardzo sensowne, konkretne i bardzo uczciwie zarobione pieniądze i dawał mi pełnię satysfakcji i komfort pracy, był biznes Rainbow i praca dla firmy Rexer ze Stanów Zjednoczonych.
Postanowiłem więc do niego wrócić. Zbiegło się to w czasie z wprowadzaniem nowego modelu, o czym za chwileczkę. A dlaczego Rainbow? Dlatego, że tak naprawdę zdałem sobie z tego sprawę, że oprócz tego, że ta firma i to urządzenie pozwoliło mi odnieść spektakularny sukces biznesowy i osobisty, to także jest to najbardziej trwała rzecz w moim życiu. To urządzenie, które tutaj widzicie, towarzyszy mi od bez mała 27 lat. Nie pamiętam, czy wszedłem w jego posiadanie, czy kupiłem je w grudniu, czy w 1992, czy w styczniu 1993. W każdym bądź razie to jest 27 lat. Przez ten czas zmieniłem kilkanaście, a może w zasadzie tak, kilkadziesiąt raczej samochodów, kilkanaście mieszkań, kilka domów, a urządzenie służy mi wiernie do dzisiaj. I poza jednym przypadkiem, kiedy mój bulterier, nieżyjący już od dawna, dawna w zasadzie bulterierka, nocka, przegryzła mi kabel, nigdy nie odmówiło mi posłuszeństwa. Absolutnie fantastyczne urządzenie. Ale w tej chwili firma Rexer Rainbow wprowadza nowe urządzenie, które no, nie wątpię zdominuje rynek, zarówno sprzedaży bezpośredniej, jak i rynek związany z szeroko pojętą czystością, ochroną zdrowia, wygodą w naszych mieszkaniach. A więc, moi drodzy, czas na to, żeby to urządzenie zeszło ze sceny, a na scenę wkroczył nowy, mam nadzieję, członek wielu rodzin, Rainbow SRX. Jak się Wam podoba? No według mnie jest absolutnie fantastyczny. Nie będę robił prezentacji, bo tego w ogóle nie wolno robić i nie powinno się. Chciałem je tylko Wam pokazać, bo ja jestem nim osobiście zachwycony. Na pewno jeszcze raz nie pokażę. Natomiast no, urządzenie podbiło moje biznesowe, ale nie tylko biznesowe serce od razu. Zapowiada się wielki comeback firmy, która no, odniosła kiedyś olbrzymi sukces. Polska była krajem w pewnym momencie, gdzie sprzedawało się najwięcej urządzeń Rainbow na świecie. Później na skutek pewnych zawirowań i no, także wejścia różnych dziwnych przepisów ograniczyła swoją działalność. Można powiedzieć, że na przykład zamknięcie utrudnienia w kontaktach, w handlu z rynkiem rosyjskim nam bardzo tutaj zaszkodziło, czyli znowuż To nie zależało od firmy, ale dzisiaj urządzenie broni się samo i firma ponownie wkracza z impetem na rynek polski. Jest to reaktywacja, nie bez powodu, chyba, w życiu nie ma nic dzieje się nie przypadkiem, razem z wejściem na ekrany nowego odcinka Terminatora. Schwarzenegger gra dalej. Ja mogę powiedzieć, że ja jestem takim Schwarzeneggerem Rainbow, prawda? Trudny do zabicia. A jak gdzieś tam napisałem na Facebooku, według mnie Rainbow jest gralem sprzedaży bezpośredniej. I moi drodzy, do wszystkich tych, którzy by chcieli zobaczyć to urządzenie w akcji u siebie w domu, apeluję, zwracajcie się do mnie, umożliwię Wam to. Jeżeli nie ja, to któryś z moich współpracowników przyjedzie do Was i pokaże Wam to w zaciszu Waszych domów, mieszkań, bo tam najlepiej można wykazać jego walory. Bez żadnych zobowiązań, bez skrępowania, kontaktujcie się ze mną. Apeluję także do tych, którzy chcieliby spróbować coś zmienić w swoim życiu zawodowym, którzy chcieliby spróbować swoich sił w dystrybucji tego urządzenia we współpracy ze mną, a przypominam, to jeszcze będę powtarzał wielokrotnie pewnie w innych filmikach, że jestem jednym z najlepszych specjalistów w branży sprzedaży bezpośredniej i to nie tylko w Polsce i myślę, że nie tylko w Europie. Kiedyś Wam to <laughs> udowodnię, pokazując dyplomy czy te wszystkie nagrody, które gdzieś tam osiągnąłem. Moi drodzy, rozpoczynamy od nowa. Można cieszyć się zdrowiem, wygodą, czystością, do tej pory nieosiągalną w waszych domach, czy w naszych domach, ale także można zmienić swoje życie i można dodatkowo jakby wprowadzić na wyższy poziom swoje przychody i spróbować nowej, fantastycznej przygody. Ja dzięki firmie Rexer Rainbow zwiedziłem pół świata. Dzięki firmie byłem aż na Bora Bora, Tahiti, Raiatea. Już nie mówię o Stanach Zjednoczonych oczywiście wielokrotnie. To wszystko jest przed Wami. Czyli jeżeli chcecie mieć kontakt z absolutnie fantastycznym urządzeniem, z absolutnie fantastyczną firmą, ze świetnym zespołem ludzi, którzy na pewno pomogą Wam, to jest informacja dla wszystkich tych, którzy obawiają się, że na przykład oni się nie nadają do tego biznesu. Nie ma ludzi, którzy się nie nadają. Jeżeli chcą, mogą być absolutnie wyjątkowymi, fantastycznymi dystrybutorami tego urządzenia. Zapraszam Was do tego. Wszystkie linki na mojej stronie internetowej i na kanale YouTube i na fanpage'u służą do kontaktu z Wami. Zapraszam do kontaktu. Proszę także tych, którzy chcą nie tylko Zobaczyć to urządzenie, ale właśnie spróbować jego dystrybucji do kontaktu bezpośredniego. Obiecuję, że odpowiem na każdy komentarz, odpowiem na każdą próbę kontaktu, na każdy kontakt. Dziękuję, do usłyszenia.